Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o jednym z ciekawszych rozwiązań inwestycyjnych, który łączy stabilność obligacji z potencjałem giełdy. Mowa o antyinflacyjnych obligacjach skarbowych IZ0836 notowanych na GPW. Skrót ten może nie brzmi tak zachęcająco jak podobne w konstrukcji obligacje EDO, ale spokojnie, zaraz wszystko porozkładamy na czynniki pierwsze. To zaczynamy. Obligacje IZ0836 to papiery wartościowe emitowane przez Skarb Państwa, czyli teoretycznie jest to jedno z najbezpieczniejszych miejsc dla naszych pieniędzy. Ogromną ich zaletą jest fakt, że są notowane na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, a co za tym idzie, można je kupić za pośrednictwem maklerskiego konta IKE. Na tym samym koncie IKE można też handlować w inne instrumenty giełdowe, takie jak zagraniczne ETF-y czy polskie i zagraniczne akcje. Daje nam to dużo większe możliwości dywersyfikacji i to pod parasolem podatkowym indywidualnego konta emerytalnego. Niestety nie jest to instrument dla każdego. Aby móc inwestować w obligacje IZ0836, należy dobrze zrozumieć zasady działania rynku Catalyst oraz zasady składania zleceń na giełdzie. Brak tej wiedzy może nas narazić nawet na osiągnięcie straty z tej wydawałoby się bezpiecznej inwestycji. W przeciwieństwie do detalicznych obligacji skarbowych, inwestując w IZ0836 można realnie osiągnąć stratę. Cena może zarówno spaść, jak i wzrosnąć od momentu naszego zakupu. W tym materiale bardzo często będę porównywał jedne obligacje do drugich. Najpopularniejsze wśród detalicznych obligacji skarbowych indeksowanych inflacją są dziesięcioletnie EDO. I to właśnie do nich będę porównywał przedstawiane dzisiaj IZ0836. Teraz pytanie, czy mimo tych wyżej wymienionych trudności, mimo wszystko warto zainteresować się obligacjami IZ? Ja myślę, że tak. Ten dodatkowy wysiłek w postaci zrozumienia zasad handlu na giełdzie i dodatkowe ryzyko wahań kursowych może przełożyć się nam finalnie nawet na wyższą stopę zwrotu. Wróćmy do podstaw. Jak właściwie działają antyinflacyjne obligacje skarbowe notowane na giełdzie? Zacznę od tego, że oprócz już wspomnianych IZ0836 są też obligacje IZ0831. Oba instrumenty różnią się praktycznie tylko dwoma elementami. Jest to data zapadalności, czyli dzień, kiedy Skarb Państwa wykupi od nas obligacje, oraz oprocentowaniem ponad inflację. W przypadku IZ0831 termin zapadalności to sierpień 2031 roku. Stąd właśnie mamy skrót 0831. Oprocentowanie z kolei wynosi inflacja plus 1,75 odsetek w skali roku. Z kolei w przypadku IZ0836 Termin zapadalności to sierpień 2036 roku, a oprocentowanie wynosi inflacja plus 2%. W dzisiejszym materiale skupię się wyłącznie na IZ0836, ponieważ to właśnie te obligacje są dużo bardziej płynne i łatwiej jest je kupić na giełdzie. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym jest wartość nominalna. Mimo wielu podobieństw do obligacji EDO jest też wiele różnic. Obligacje IZ0836 zostały wyemitowane po 1000 PLN. Była to początkowa wartość nominalna. Nominał obligacji EDO to z kolei 100 PLN. Codziennie ta wartość nominalnie rośnie lub spada o wartość miesięcznej inflacji. Jeżeli przykładowo inflacja miesięczna wynosi 0,2%, czyli 2,4 w skali roku, to po miesiącu wartość nominalna obligacji wzrośnie z 1000 do 1002, a po roku do 1024 zł. W dniu wykupu, czyli dokładnie 25 sierpnia 2036 roku, Skarb Państwa wykupi od nas te obligacje po zaktualizowanej o skumulowaną wartość inflacji wartości nominalnej. Im więc wyższa inflacja, tym więcej otrzymamy na końcu. I tutaj mamy kolejną różnicę w stosunku do obligacji EDO. Obligacje IZ nie są chronione przed deflacją. W przypadku spadku cen miesiąc do miesiąca wartość nominalna obligacji również maleje. W przypadku EDO jest to niemożliwe. Jeżeli pojawia się deflacja, przyjmuje się, że wartość inflacji wynosi 0 i zawsze zostaje nam marża, która obecnie wynosi 2%. W przypadku IZ0836 mogą występować poszczególne miesiące, gdy wartość nominalna realnie się obniży. Na dzień 26 maja 2025 roku wartość nominalna IZ0836 wyniosła 1067,65 zł. Oznacza to, że od sierpnia 2023 roku skumulowana inflacja wyniosła 6,75. Wspomniałem, że wartość nominalna zmienia się codziennie. Już dzień później, po 27 maja 2025 roku, wartość ta wzrosła do 1067,71 groszy, czyli wzrosła o 4 grosze. Informacje te, jeżeli chcecie ich poszukać, możecie je znaleźć na bieżąco na stronie GPW Catalyst. Omówmy teraz, jak działają odsetki i podatki. Oprócz wzrostu wartości nominalnej o wartość inflacji, obligacje IZ0836 oferują odsetki w wysokości 2% rocznie. Naliczane są one od aktualnej wartości nominalnej. Najbliższa wypłata odsetek nastąpi 25 sierpnia 2025 roku. Jeśli do tego czasu wartość nominalna wzrośnie np. do 1075, to odsetki wyniosą 21,5 zł.
Jeżeli więc wartość nominalna obligacji będzie rosła, to co roku wypłacane nam odsetki także powinny rosnąć. I tutaj mamy kolejną różnicę w stosunku do EDO. Dziesięcioletnie obligacje skarbowe dopisują codziennie do wartości nominalnej zarówno wartość inflacji, jak i odsetki. Wypłata następuje z kolei dopiero w dniu wykupu. Ma to pewne zalety. Środki te pracują efektywnie do samego końca. W przypadku IZ0836 odsetki są wypłacane raz do roku i są opodatkowane podatkiem Belki 19%. Niestety nie można ich kompensować ze stratami z innych inwestycji giełdowych. Dom maklerski odprowadzi podatek do fiskusa w naszym imieniu automatycznie po otrzymaniu odsetek. Jednak zyski lub straty z kupna i sprzedaży obligacji już będzie można uwzględnić w PIT 8C i zbilansować z innymi wynikami z naszych inwestycji. Pamiętajmy jednak, że ogromną zaletą obligacji IZ jest wcześniej wspomniany fakt, że można je kupić dokładnie na tym samym koncie IKE, na którym kupujemy ETF-y lub inne produkty giełdowe. O ile doczekamy do 60 roku życia, nie zapłacimy podatku, w tym podatku od odsetek w ogóle. I teraz powoli dochodzimy do trochę trudniejszych spraw, czyli notowań giełdowych. Na GPW ceny obligacji zawsze podawane są w procentach wartości nominalnej, a nie tak jak to ma miejsce w przypadku akcji w złotówkach. Jeżeli widzimy cenę 90, to nie oznacza to, że można kupić jedną obligację po 90 zł. Oznacza to, że cena wynosi 90% wartości nominalnej, czyli w tym wypadku będzie to 90% razy 1067,65, czyli około 960 zł. Obecnie obligacje IZ0836 są notowane na giełdzie z około 10% dyskontem, czyli można je kupić za około 90% wartości nominalnej. To oznacza, że oprócz inflacji, odsetek, inwestor zyskuje dodatkowo na niższej cenie zakupu. Jest to więc znacząca przewaga nad EDO, które zaczynając od drugiego roku oferują inflację plus 2%. Tutaj zyskujemy to samo za 90% wartości. Trochę różny jest pierwszy rok w przypadku obligacji EDO, gdzie oprocentowanie jest stałe. Skarb Państwa w momencie wykupu odkupi od nas obligacje za 100% ich wartości nominalnej. Może nam to istotnie wpłynąć na rentowność całej inwestycji. Przy 2% odsetek i załóżmy 2% inflacji rocznie, to łącznie uzyskujemy około 4,5% zysku rocznego. Przy zakupie po 90% wartości realna stopa zwrotu wynosi około 5%.
Przejdźmy teraz do praktyki. Nigdy wcześniej w te konkretne obligacje nie inwestowałem, więc postanowiłem testowo kupić kilka sztuk obligacji przez rachunek w DM BOŚ. Posiadam także konto maklerskie w XTB, ale ono niestety nie umożliwia zakupu obligacji na rynku Catalyst. Gdy składałem zlecenie, najlepsze oferty sprzedaży były po 90,29, a kupna po 89,51. Spread wynosił więc 0,86. Jest to dosyć dużo. Ostatecznie początkowo wystawiłem zlecenie oczekujące po 89,51. W momencie składania zlecenia liczba ofert po najlepszych cenach była bardzo niska. Było to 1-3 sztuki. Pewnym utrudnieniem dla większości inwestorów i też dla mnie w tym momencie jest brak dostępu do pełnego arkusza zleceń. Jeżeli kupujemy na giełdzie okazjonalnie, wykupowanie pełnego arkusza, czy chociażby 5 najlepszych ofert, w czasie rzeczywistym po prostu nie ma sensu. Tak więc widziałem tylko to, co się dzieje na najlepszej ofercie kupna i na najlepszej ofercie sprzedaży. Finalnie przesunąłem swoje zlecenie na 89,54 i dosyć szybko zostało zrealizowane. Dzienny wolumen transakcji nie był jednak duży. Było to około 100 sztuk, czyli mniej więcej 100 tysięcy złotych. To ogólnie potwierdza niską płynność. Dlatego nie zalecam lokowania dużych kwot w tego typu obligacje, chyba że widzicie dużą podaż w arkuszu zleceń po akceptowalnej dla Was cenie lub macie dużo cierpliwości, by czekać na realizację Waszego zlecenia oczekującego. Pamiętajcie jednak też, że niska płynność może być również problemem przy wyjściu z inwestycji, jeżeli zdecydujemy się na wyjście przed terminem zapadalności. Policzmy teraz to wszystko. Ile taka operacja nas kosztowała? Jak kupujemy EDO, nie ponosimy żadnych opłat. Na giełdzie są jednak prowizje giełdowe. Musimy też ponieść koszt naliczonych, ale jeszcze niewypłaconych odsetek. Jeżeli dokładnie przyjrzycie się powyższemu obrazkowi, to w prawym górnym rogu pojawia się dodatkowa pozycja, czyli odsetki. W tym wypadku odsetki te wyniosły 16,15 zł i o tyle powiększy się koszt zakupu każdej obligacji. Finalna cena to cena procentowa, czyli te 89,54, po których kupiłem, pomnożona przez nominał, w tym wypadku 1067,65. Do tego trzeba dodać niewypłacone jeszcze odsetki, czyli 16,5 oraz prowizję.
Prowizja w zależności od domu maklerskiego może się różnić. Standardem jest 0,19% i z reguły nie mniej niż 5 zł. Nie opłaca się więc kupować jednej czy dwóch sztuk obligacji, ponieważ załapiemy się na tą minimalną prowizję. W moim przypadku dopiero przy 4 sztukach przekroczyłem minimalną prowizję i stąd też wynikała wybrana przeze mnie testowa ilość. Oczywiście przed zakupem musicie sprawdzić aktualną ofertę w waszym domu maklerskim, bo może się okazać, że ona się różni od tej przedstawionej przeze mnie. Finalizując, prowizja maklerska, spread, płynność giełdowa to elementy, które wyraźnie odróżniają te obligacje od detalicznych obligacji skarbowych. W przypadku EDO tych problemów po prostu nie ma. Z drugiej jednak strony, z obligacji IZ0836 możemy w każdej chwili wyjść, podczas gdy wyjście z EDO obarczone jest opłatą w wysokości 3 zł i również czasem oczekiwania na umorzenie obligacji, który wynosi 5 dni. Wróćmy jeszcze na chwilę do teorii. Kolejną cechą, która odróżnia obligacje IZ0836 od detalicznych obligacji skarbowych, takich jak właśnie EDO, jest sposób uwzględniania inflacji. IZ0836 dużo szybciej reaguje na inflację, gdyż uwzględnia inflację miesięczną. Jest to wskaźnik miesięcznej zmiany cen towarów i usług konsumpcyjnych publikowany przez GUS. W przypadku EDO wskaźnik inflacyjny aktualizowany jest raz w roku. Za każdym razem, gdy mija kolejny rok od zakupu obligacji, wartość ta się zmienia i obowiązuje na kolejny rok. Jeżeli więc nagle istotnie wzrośnie inflacja, to obligacje IZ0836 zaczną już czerpać z tej zmiany korzyści. Podczas gdy obligacje EDO będą musiały poczekać do konkretnego momentu w roku, aż wartość odsetek się zaktualizuje. Finalizując, obligacje IZ0836 jest to ciekawa alternatywa dla inwestorów szukających ochrony przed inflacją i elastyczności w handlu. Pomimo większego poziomu złożoności i pewnych ryzyk, takich jak deflacja, niska płynność, prowizje, obligacje te mogą oferować atrakcyjną stopę zwrotu, zwłaszcza w okresach wysokiej inflacji i przy zakupie z dyskontem. Dla inwestorów, którzy już mają doświadczenie z giełdą i potrafią świadomie zarządzać ryzykiem, może to być interesujące uzupełnienie portfela, zwłaszcza w ramach IKE. Warto jednak pamiętać, że to produkty bardziej zaawansowane niż obligacje detaliczne, dlatego przed zakupem warto poświęcić czas na dokładne zrozumienie zasad jego działania i specyfiki obrotu giełdowego. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i zapraszam Was na kolejne odcinki.